Nie, nie jesteśmy na Pradze Północ w połowie lat 90., lecz w centrum Piaseczna, przy ulicy Warszawskiej. To obskurne, walące się kamienice trawione regularnymi pożarami to kolejny pomnik nieudolności burmistrza Piaseczna.
Jak można dopuścić, by przez te długie lata w samym centrum miasta roztaczał się taki widok? Jak można było w ogóle pozwolić, by te nieruchomości znalazły się w tak opłakanym stanie?
Kończy się kadencja, pozostaje wstrząsający obraz wstydu, stagnacji i marazmu. Mam nadzieję, że po raz ostatni.
Liczę na to, że mieszkańcy Piaseczna odrzucą swoje polityczne sympatie, podziękują partyjnej władzy i postawią na ludzi z wizją i zapałem do pracy. Takich, którzy potrafią nie tylko planować, ale także realizować. Liczę na Wasz głos w niedzielę 7 kwietnia. Chcę wygrać wybory na burmistrza Piaseczna już w pierwszej turze, by jak najszybciej posprzątać ten bałagan.
Obiekty będące pod opieką konserwatora zabytków nie są wyklęte. Ich remonty wymagają uzgodnień. Trwają nieco dłużej i kosztują więcej, ale są możliwe. Trzeba tylko chęci i determinacji.